Natalkę. I bawimy się, proszę Państwa. Bawimy się, ruszamy, ręce do góry. A w tej chwili do oklasków poproszę. Duże brawa dla Natalki.
Dobry wieczór. Ruszamy w dal, zaklęciem otwieram drzwi, bogini w nas buzuje ze wszystkich sił. Ty, siostro, masz we mnie dobrze wiesz, w ciemności za dłoń chwycę cię, bądź pewna, że nie zgubisz się. Nie, nie, moja miła, tańcz i nie żałuj żadnych chwil. Ramię w ramię popłyniemy razem, zmieniamy ten świat, wspierając się tak, bo żadna dama nie będzie tańczyć sama, gdy sióstr tyle ma, gdy jest pośród nas. Więc miła tańcz.
I ręce do góry, proszę Państwa.
Jak róży cierni i słowa ranią nieraz, nie będzie łez, bo wreszcie sprzyja mi czas. Ty, siostro, masz mnie aż po kres, wśród krętych dróg nie zgubimy się, bądź pewna, że nie zgubisz się. Nie, nie, ramię w ramię popłyniemy razem, zmieniamy ten świat, wspierając się tak, bo żadna dama nie będzie tańczyć sama, gdy sióstr tyle ma, gdy jest pośród nas. Więc miła tańcz.
Ręce do góry!
Nie porównuj nigdy się, każda wyjątkowa jest, więc doceniaj swoje ja, bo każda z nas to najcenniejszy skarb. Ramię w ramię popłyniemy razem, zmieniamy ten świat, wspierając się tak, bo żadna dama nie będzie tańczyć sama, gdy sióstr tyle ma, gdy jest pośród nas. Ramię w ramię popłyniemy razem, Zmieniamy ten świat, wspierając się tak, bo żadna dama nie będzie tańczyć sama. Gdy sióstr tyle ma, gdy jest pośród nas, więc niemiła tańcz.
Ręce do góry, bawimy się, proszę Państwa. I poproszę o duże brawa dla Natalki. A już za chwilę kolejny utwór Dziękuję, że jesteś. A przed Państwem Natalia Domańska.
Chyba zaryzykuję, bo coraz lepiej umiem to. Nie mam zegarka, liczy się już tylko to, że na full zatankuję i z tobą wyloguję. Życie to trasa, a ja szeryfem lewego pasa. Wszystko w tyle mam, jak killer. Jedźmy, póki mamy czas. Jak słodko-kwaśne żelki, kilka zdartych płyt, jak pierwsze piosenki, tamten wokół błysk. Łapmy te momenty, są ulotne jak my. Dlatego dziś chcę powiedzieć ci dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś tu, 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 dzięki, że jesteś. Wspomnienia nielimitowane, spacery tuż nad ranem, zgubiłam zasięg, liczy się już tylko to, że każdą chwilę czuję, doceniam i dziękuję. Życie to trasa, bar w Kraśnikach, a na deser macza. Wszystko w tyle mam, jak killer. Jedźmy, póki mamy czas. Jak słodko-kwaśne żelki, kilka zdartych płyt, jak pierwsze piosenki, tamten wokół błysk. Łapmy te momenty, są ulotne jak my. Dlatego dziś chcę powiedzieć ci dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś tu, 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 dzięki, że jesteś.
Poproszę o duże brawa! Natalka Domańska, a ja zapraszam również dziewczęta, które jako pierwsze dzisiaj występowały, czyli Nataszkę Jankowską i Lenę Uzarską. Zapraszam na scenę. Jest z nami wójt Jarosław Poliwko, przewodniczący Rady pan Jarosław Bojarski i następuje wręczenie nagród. Słuchajcie dziewczyny, to są bardzo ważne nagrody.
Proszę o brawa, piękny występ.
Brawa! Historycznego Sylwestra, historyczny występ. Duże brawa, dziękujemy bardzo. Dziękujemy, dziewczęta również. Przepiękne, utalentowane. Poproszę jeszcze raz o brawa dla utalentowanych artystek z Bobrownik nad Wisłą. Dziękuję.